Cześć, ja jestem Denis, a to jest kanał White or Black Book. W dzisiejszym filmie pokażę Wam trochę przebitek z targów na PGE Narodowym, jak również klasycznie już book haula, ponieważ nie mogłem nie przywieźć ze sobą książek. Także mam ich bodajże 13, ale też żeby zbędnie nie przedłużać, to przejdźmy sobie do początku. Zacznę od Grahama Mastertona i Festiwalu Strachu. Powiem Wam tak, mam już tego autora na półce, nie mogłem się jakoś przekonać, żeby zacząć czytać, ale na targach nadarzyła się okazja, żeby dostać autograf autora. Tym bardziej jest to już starszy człowiek, więc generalnie być może taka okazja się nie powtórzy, a ja będę mógł się zaznajomić trochę z jego twórczością, ponieważ tutaj jest zbiór opowiadań. Jak to nazwane jest z tyłu, jest to znakomity zbiór i w nim będzie o obsesjach, o dewiacjach, <laughs> będzie również przestrzeganie przed fast foodami, jak również opowiada też o siłach nadprzyrodzonych w historii Anglii. Ciekawi mnie, czy to będzie dobry start w twórczości autora, no ale pozostanie mi się przekonać. Idąc dalej, trzecia w mojej kolekcji powieść Agathy Christie, Czarna kawa. I tym razem będziemy mieli złodzieja, który będzie oponentem dla naszego Hercule Poirot, który wykradł groźną substancję, groźny materiał wybuchowy, a jego wynalazca został otruty w swojej rezydencji, ale ujawnienie sekretów tej rodziny może wywołać skandal. I dostajemy takie pytanie, czy to kobiety używają częściej trucizn, czy mordercy są pewni siebie, a uwaga rozdrażnionego kapitana Hastingsa pomoże uporządkować wszystkie zagadki. Jestem bardzo ciekawy, może też przez to, że te wszystkie powieści są dosyć krótkie, albo ja jeszcze nie natrafiłem na taką dłuższą i muszę się w końcu wkręcić w te opowieści, bo dużo ludzi już mi zachwalało, no i też na targach widzę, że dosyć są tak wykupywane te wszystkie powieści. A jeszcze jedna sprawa, ta seria jest prześliczna, po prostu to jest tak pięknie wydane, że moja sroka się jak zawsze cieszy. Idziemy dalej teraz. Pomyślałem sobie trochę, żeby zasięgnąć coś w literaturę japońską, żeby ogólnie odejść trochę w klimaty Azji, bo tak naprawdę chyba jedyną, jaką przeczytałem, to jest Zanim wystygnie kawa i wydaje mi się, że z twórczością azjatycką jakoś nie miałem więcej styczności. A tutaj mamy profesora, który jak na wybitnego matematyka przystało, ma swoje dziwactwa. Pewnego dnia w progu jego domu pojawi się gosposia z synem, który jest dosyć pasująco do tego profesora nazwany pierwiastkiem. Ale żeby profesor mógł sobie jakoś ułatwić to życie, no to dla niego wszystko jest łatwiejsze w równaniach niż samym budowaniem relacji.
I między innymi jest to język, który pomoże zbudować jako taką relację między nimi. No i do tego dochodzi baseball. To, co dostaję na końcu jakby opisu, co też daje mi zastanowienie, co tam się mogło wydarzyć, to to, że tą znajomość gosposia i jej syn muszą odbudowywać z profesorem równe co 80 minut. Nie wiem, czy to będzie chodziło o to, że jakieś problemy z pamięcią krótkotrwałą będą, albo coś w ten deseń, ale pierwsze skojarzenie, jak zobaczyłem to odbudowywanie co 80 minut, no to film 50 pierwszych randek z Sandlerem, który, no nie ukrywam, kilka razy oglądałem i za każdym razem mnie bawił. Tylko no, tutaj raczej nie będzie to komedia. Wydaje mi się, że no, to będzie raczej taka może smutna opowieść, może taka nostalgiczna. Pozostaje mi zobaczyć. A teraz przechodzę do nowej serii z wydawnictwa Vesper. Poszli w science fiction. Nie ukrywam, jak zobaczyłem już prezentację okładek, bo już kilka jest widocznych na ich profilu na Instagramie, no to jest coś, co będę musiał mieć w swojej kolekcji. Nie dość, że są przepiękne okładki, to bardzo mnie ciekawi, jaki to jest rodzaj tego science fiction. No, tym bardziej wydaje mi się, że ostatnimi czasy jakoś mi trochę bliżej do sci-fi niż do typowego fantasy, ale przyjdzie mi się przekonać. W tej książce akcja dzieje się w północno-wschodniej części Oceanu Spokojnego i potężna korporacja wybudowała bazę, która ma wydobywać energię geotermalną. Obiekt jest obsługiwany przez ludzi, którzy muszą być podatni na ogromne temperatury, na zmiany ciśnienia, przez jednocześnie też muszą długo wytrzymywać pod wodą. No tylko jeden problem jest, że w tych warunkach mogą przetrwać głównie wykolejeńcy, przestępcy seksualni, jak również narkomani. A na samym dnie, tam gdzie wydobywają, tam gdzie szukają tych wszystkich materiałów, które są im potrzebne, czai się coś niedobrego, co może zagrozić całej ludzkości. No i pytanie, czy ta baza, ta ekipa tych ludzi będzie w stanie powstrzymać to zło, no i generalnie uratować ludzkość. Bardzo jestem ciekawy, nie ukrywam, przepiękne są te nowe okładki. No, a z racji, że ma być seria, no to moja sroczka będzie chciała sobie uzbierać wszystkie. Idąc dalej, dużo się już mówi o Ruth Ware. Generalnie chyba nie mam nic na półce, a przynajmniej sobie nie przypominam. Ale być może to będzie dobra okazja, żeby zacząć twórczość autorki. I tym razem mam powieść Pod kluczem. Dziewczyny na stoisku zachwalały, że dobrze będzie od tego zacząć. No to tak zrobię, od tej zacznę. I mamy tutaj nianię Rowan, która generalnie składa aplikację do tego, żeby dostać pracę. No, próbuje sobie jakoś poradzić. Ale w momencie, gdy otrzymuje odpowiedź, dowiaduje się, że w domu, do którego ma pójść służyć, to jest bodajże Elin Kortów. No, wiele niepokojących historii krąży wokół tego domu, tej całej rodziny.
I dodatkowo też mówi się, że ten dom jest nawiedzony, bo w ciągu 14 miesięcy aż 4 nianie opuściły tą rodzinę. No, wydaje mi się, że to powinno już dać trochę do zastanowienia. Ale Rowan się nie boi, udaje się na rozmowę, finalnie dostaje tą pracę. I jak się pojawia w tym domu, to generalnie twierdzi, że no, chce tam zamieszkać, chce przebywać z tą rodziną. I mimo ostrzeżeń i niepokoju, który zaczyna cały czas odczuwać, no, historia zacznie się toczyć. I jak zawsze zostaję po samym opisie z taką trochę myślą, co to może być, bo bodajże, nie wiem, <laughs> pierwszy raz nie zapytałem, ale wydaje mi się, że to jest typowy kryminał. A może to nie jest gatunek, w którym już dużo miałem do czynienia, z którym jakoś się czuję pewniej, mogę powiedzieć, że nie wiem, jestem mistrzem kryminału, bo przeczytałem tam, nie wiem, 100-200 powieści. Ale bardzo jestem ciekawy, czy mnie zaskoczy, bo już niestety mam wrażenie, że kilka przeczytałem i były trochę na jedno kopyto napisane. Ale czwarta strona kryminału potrafi mnie zaskoczyć i wierzę, że będzie tak samo tym razem. I przechodząc do ostatniej książki z pierwszej części, jaką będziemy mieli, to jest Remigiusz Mróz i Langer. Tutaj opis książki po prostu mi wystarczył, ponieważ z tyłu mamy napisane: Piotr Langer nie wymaga opisu. I to jest generalnie wszystko, co nam okładka mówi o tej książce. Ale dostałem w sumie takie zapytanie, jeżeli by mi się książka miała spodobać, to żebym sobie przeczytał pierwsze dwie strony. No to tak zrobiłem i mam wrażenie, że to będzie bardzo w klimatach Chrisa Cartera. No bo już widzę, że tam człowiek myśli sobie, patrząc na jedną kobietę, jakby ją ciął, w które miejsce by włożył skalpel. Generalnie no już rozkoszuje się na tym. Więc tyle mogę wywnioskować po dwóch stronach. Co będzie dalej i o czym jest książka, no ciężko mi stwierdzić, ale no pierwsze dwie strony mnie zaciekawiły. Zobaczymy, co historia dalej przyniesie. No a powiedzmy, może to będzie ta pierwsza książka Remigiusza Mroza, którą przeczytam. Bo mimo, że na półce już coś mi stoi, bodajże Wybaczam ci obrazy z przeszłości, które mam z autografem, ale się zorientowałem później, że są jeszcze trzy poprzednie tomy, więc obrazów z przeszłości nie będę za bardzo teraz czytał, dopóki sobie nie sprawię trzech poprzednich tomów. Ale muszę w końcu się za to zabrać i dowiedzieć się, dlaczego ludzie tak lubią Remigiusza Mroza i czemu go tak chętnie czytają. Pierwszą część mamy za nami, także ja Was zapraszam na trochę przebitek z targów warszawskich, a tym samym widzimy się już za chwilę.
No to zaczynając część drugą, przejdę sobie do książki, którą niestety sobie zdublowałem, bo spojrzałem się po okładce i mając w głowie 48 praw władzy, myślałem, że sztuka uwodzenia to jest coś nowego. A ja tą książkę czytałem, nie wiem, to był początek studiów, 2014-15 rok i nawet mam ją tutaj na półce. Także jakbym miał o niej coś powiedzieć, czy pomogła w czymkolwiek, albo dała mi jakąś większą wiedzę odnośnie samej psychologii czy manipulacji, nie jestem nawet pewien. Ale generalnie na pewno fajnie sobie coś takiego poczytać, zobaczyć, jakie tu są podawane przykłady i być może generalnie jak ktoś by może wszystko wdrożył, to mu coś to pomoże. A ja chciałem sobie to wziąć trochę jako uzupełnienie tej wiedzy, którą mam, czy to z psychologii, czy z tych wszystkich książek, które tutaj są na półce. No ale niestety, dubel. Natomiast bardzo ładne wydanie i nie wiem, czy sobie tego nie zostawię, a tego poprzedniego po prostu nie sprzedam.
To by było tyle. I mam coś, na co już długo czekałem, czyli powieść graficzną Klub Smutnych Duchów. Coś mnie w niej ujęło, przede wszystkim to, że generalnie jest dla ludzi, którzy gdzieś tam poszukują swojej bratniej duszy, którzy gdzieś tam, nie wiem, starają się być zrozumiani, którzy chcą poczuć przynależność do kogoś. No i generalnie do tego nas też jakby kieruje, żeby dołączyć do Klubu Smutnych Duchów i odnaleźć swoją bratnią duszę. Mimo że ta książka, ta powieść graficzna zaczyna się od smutku, to generalnie ma dążyć do tego, żeby nam, nie wiem, pokazać te pozytywy, że da się znaleźć kogoś dla siebie, tych ludzi, z którymi będziemy przebywać. No przede wszystkim jest niesamowicie, nie wiem, urocza, komfortowo. No coś ma w sobie, co sprawia, że no jest mi trochę cieplej na sercu. I teraz książka, która jest czymś całkowicie nowym w tym, co już mam, bo to jest Tak właśnie przegrywasz wojnę czasu. I też mi tak powiedziano, że to jest trochę inna książka, bo generalnie opowiada o Red i Blue, która albo którzy podróżują w czasie, no tak, to są kobiety i generalnie podróżują w czasie, żeby zmienić bieg historii tych wszystkich wszechświatów i tego, żeby wspomóc walczące ze sobą imperia, bo są jakby w przeciwstawnych. No i generalnie każda chce, żeby pomóc swojemu. I zostawiałem sobie w międzyczasie wiadomości. Na początku są szydercze, później gdzieś to się zmienia w flirt, no a na końcu się okazuje, że z tego się rodzi miłość. No gdy dowódcy od Red dowiadują się, co się dzieje i co się wydarzyło między nimi, no to zmuszają ją, żeby zostawiła wiadomość, no która Blue zabije. Gdy się już to dzieje, to Red robi wszystko, żeby jakoś cofnąć się do dzieciństwa Blue, znaleźć ją i generalnie, nie wiem, w taki sposób jej pomóc, żeby, nie wiem, była jakby podatna, znaczy niepodatna na tą truciznę, która była w tej wiadomości, chce ją ocalić. Podobno jest to taka niezła sieczka, nie wiem, ale coś całkowicie nowego i tym bardziej nie jest długa, ale już kilka pozytywnych opinii słyszałem, że jest właśnie czymś świeżym, czymś nowym i daje trochę frajdy przez ten inny styl całkowicie pisania. No, nie ukrywam, jestem ciekawy, tym bardziej, że lubię teraz odkrywać jakby nowe gatunki, te nietypowo oklepane, tylko takie odchodzące trochę w jedną albo drugą stronę. I mamy teraz Jutro, jutro i znów jutro. Nie ukrywam, jakoś się czaiłem na tą książkę od momentu premiery. Gdzieś tam sobie ją zapisałem, żeby sobie sprawić. I finalnie jest już u mnie.
I mamy tutaj Sama i Sadie, którzy staną się partnerami w świecie gier, w projektowaniu i poza tym sukcesem, który osiągną, poza sławą, radością, no, będą mieli przed sobą postawione życiowe układanki, które trzeba pogodzić z pracą, z przyjaźnią, z rodziną, no i tym samym z miłością. Powieść ukaże nam tą całą istotę dojrzewania, tożsamości emocjonalnej i postawi też bardzo mocno na akcent bycia kochanym, potrzebę bycia kochanym i samego kochania. I z tego, co tu jest napisane, to jest to historia miłości, ale całkowicie inna niż znamy. W ogóle trochę wyszło na to, że sobie sprawiłem teraz dwa romanse i to wydaje się, że to jest jeden z nich. Drugi za chwilę do niego przejdę. Ale może to będzie coś innego niż taki typowo klepany romans, że wszystko się będzie układało. Bo takie historie, powiedzmy, które są gdzieś tam z życia codziennego, które no łatwo sobie przełożyć do naszego świata, czy do tego, co się wokół nas dzieje, to też jakoś inaczej moim zdaniem trafiają, no bo romans, który jest taki przejaskrawiony, który powiedzmy jest tak przekolorowany, że aż niemożliwy, no nie wiem, przynajmniej w moim przypadku nie daje mi jakiejś tam satysfakcji po lekturze, ponieważ no nie mam tego do czego odnieść, jest to zbyt piękne, no a jak wiemy, życie nie jest usłane różami i nie zawsze jest dobrze po prostu, no coś tam po drodze musi być. Jakoś bardziej, nie wiem, bardziej mi się podobają takie historie, które są z życia wzięte. I tu też jest kolejna książka, W jej sercu czai się mrok, którą też sobie gdzieś zapisałem. Nie pamiętam z jakiego powodu, czemu ona akurat znalazła się na tej liście do kupienia, no ale finalnie też do mnie trafiła, a jestem też jej naprawdę ciekawy, bo mamy tutaj z opisu trochę mam miszmasz z tego, co będzie, bo na początku mamy Jacka, który widzi na cmentarzu ośmioletnią Stellę i jakoś tak ta myśl o tej dziewczynce sprawia, że no cały czas gdzieś się pojawia w jego myślach, no i spotyka ją dokładnie rok później i dokładnie na tej samej ławce. Mamy później drugi jakby akapit, w którym jest opisane, że w zaułku zostanie znalezione ciało mężczyzny, które jest całe spalone, ale jego ciuchy są nietknięte. I detektyw Faustino, który to widzi, no nie jest to już jego pierwszy przypadek. I za chwilę znowu przeskakujemy do kolejnego akapitu, że mamy małego chłopca, który jest nazwany obiektem D, rośnie w laboratorium, nigdy nie zaznał dotyku, a dodatkowo podobno ma takie siły, które no, mogłyby zrobić coś złego, czy w świecie, czy ogólnie w otoczeniu, że jest trzymany tam pod stałym nadzorem, no i nie pozwala mu się jakby opuścić tego. No i końcowa akapit mówi nam, że losy tych wszystkich niespodziewanie się zetrą i połączą.
Nie mam bladego pojęcia, co to może być za historia, czy to bardziej pójdzie w fantasy, czy w science fiction, czy w ogóle to pójdzie coś bardziej takiego przyziemnego. No i jest to dosyć cegła, bo tam jak patrzyłem, to jest chyba coś plus minus 800 stron. No to naprawdę się może tam zdarzyć wszystko. Bo jednak jak mam często książkę takie 300-400 stron, no to powiedzmy, no za bardzo się nie poszaleję jednak, bo to ograniczona liczba miejsca. No a tutaj, patrząc jeszcze jak takie dziwne połączenia mają być, no nie wiem, ale brzmi intrygująco. Przynajmniej dla mnie. I teraz przejdę do ostatnich trzech pozycji, które już wszystkie zacząłem czytać. Tej jestem już za połową i tu mamy Dotknąć gwiazd. Pierwszym bohaterem jest Daniel, który wychodzi z więzienia po bodajże 10 latach. No i finalnie nie ma do czego wracać, no jest sam, a jednocześnie no, został z dosyć sporym długiem dla gangu. No i nie zapowiada się, że było lekko, no i tak naprawdę jedyne, o czym myśli, no to stanąć na moście, chce się obwiązać cegłami, no i skoczyć do Wisły i by nic już z niego nie zostało i by wszyscy o nim zapomnieli. I w tym momencie jego los połączy się z Anastazją, no, która gdzieś też miała swojego czasu jakąś tam myśli, żeby skończyć z sobą. I jakby przez to, że jej się kiedyś nie udało, dostała takie polecenie od tej dziewczyny, która ją uratowała, żeby teraz ona komuś pomogła przez to, że jej jakby zostało dane drugie życie. No i takich losy się połączą. Anastazja jest influencerką znaną, zarabia kupę pieniędzy, ale też gdzieś ma swoje mroczne sekrety, no których by nie chciała, żeby wypłynęły. Mamy tutaj całkiem dobry romans, który jest taki nieprzekolorowany, który bardzo wygląda jak taka normalna relacja, która z czasem się budzi, ale na razie nie będę wam więcej o tym opowiadał. W podsumowaniu maja pewnie wam o tym już opowiem, bo dosyć przyjemnie i szybko się to czyta. I tak mówiłem wcześniej, nie jest to typowe romansidło, tylko całkiem niezła historia pokazana z punktu widzenia dwóch tak jakby no, skrzywdzonych przez los ludzi, ludzi, którzy no, spotkali się dosłownie tym samym ratując swoje życia. Bardzo dobra powieść na chwilę obecną. I tu coś, co mnie ujęło okładką. Nekrowet. No, jak zobaczyłem, że usługi weterynaryjno-nekromantyczne, no to już mnie zaciekawiło dosyć mocno, o czym to może być. I nasza bohaterka Florka chce uciec z dużego miasta, żeby trochę odpocząć, zaznać trochę spokoju. I trafia do kliniki weterynaryjnej, w której no nie do końca wszystko jest normalne, ponieważ ta osoba, która zarządza, nie dość, że jest nie takim typowym weterynarzem, bo zajmuje się też nekromancją, no to jest też liszem. No, czyli dosłownie nie umarła. I widać trochę po niej, że jest taka trochę blada, trochę szara, trochę od niej zalatuje wnętrznościami, no nic przyjemnego. A dodatkowo ma swojego pupilka, który jest nieżywym szczurem. I siedzi u niej na ramieniu, ale jest całkiem sympatycznym zwierzątkiem, także no to jest początek tych dziwnych rzeczy. Będzie miała jeszcze fauna bodajże, tak. Będzie współpracowała z drugim technikiem weterynaryjnym faunem. No i będzie dostawała dziwne zwierzęta, no bo gdzieś tam pojawi się mantykora, gdzieś tam pojawi się jednorożec, papuga bodajże, która na wskutek wypadku zaczęła władać magią. No jestem tutaj na 60. stronie. Też całkiem przyjemnie napisana powieść, dobrze się to czyta, a jednocześnie jest taka fajna odskocznia, bo mamy tak naprawdę, to się dzieje w Polsce, bo tam ta Florka bodajże ucieka z Warszawy właśnie na wioskę. I to jest jakby to połączenie tych niesamowitych zwierząt. Bardziej bym to może nawiązał do Fantastyczne zwierzęta, jakie znaleźć z tej serii, która dzieje się w świecie Harry'ego Pottera. No tylko, że tu ta magia, no to jest właśnie ta lecznicza i nieumarła właścicielka. Zapowiada się całkiem nieźle i na chwilę obecną naprawdę jest ok. I ostatnia książka, która do mnie wpadła, to jest Redwall, Bitwa o Rudy Mur. Boże, ta książka jest tak komfort, to jest tak przeurocza. Mamy tutaj myszka Macieja, gdzie dopiero zacząłem, tak prawdę mówiąc, ale szkoli się tam w opactwie, żeby zostać rycerzem. Bidny ma za długie sandałki, ma za długą tą szatę, gdzieś tam w początkowej scenie się w ogóle potyka, wypadają mu wszystkie orzeszki. Bidny jest taki zmieszany, nie wie co robić, a ten opat, który jakby ich tam wszystkich przygotowuje, no patrzy tak z politowaniem na niego i mówi, żeby se pozbierał i dał radę. No i generalnie to będzie o tym, jak to opactwo myszy zostanie najechane przez wrogą armię szczurów, no tak by to nazwać. No i będzie wiele zależało od właśnie naszego myszka Macieja, bodajże tutaj jeszcze od magicznego miecza i pradawnego gobelinu. No a jednocześnie też trzeba będzie złączyć te wszystkie sojusze, żeby stanąć naprzeciw tym wszystkim złym szczurom. Z tego co widziałem, tego jest 21 czy 2 tomy. Całe szczęście dopiero wyszedł pierwszy, więc będzie można sobie na bieżąco śledzić tą historię.
Ale jest naprawdę przeurocza. Dawno nie czytałem książki, która by takim miodem serce traktowała. No po prostu czujecie się, że jest mega przyjemnie i mega odpręża. No coś, wydaje mi się, co z chęcią przeczytam całą serię. Zobaczę, jak będzie dalej, ale na chwilę obecną jestem oczarowany jeszcze ta okładka, no po prostu <laughs> dawno się tak nie rozczulałem nad książką. To by było tyle na dzisiaj. Mamy wszystkie książki, jakie przywiozłem. Jak zawsze dziękuję wszystkim wydawnictwom za obdarowanie mnie. Będzie czytane, tym bardziej tak widzieliście już 3 zacząłem. A teraz jadę do Opola. W czwartek wyjeżdżamy, czyli w najbliższy weekend filmu nie będzie. Później jest dłuższa przerwa, bo tak naprawdę może na koniec czerwca pojadę na targi we Wrocławiu te letnie w namiotach, ale później w lipcu nie będę na żadnych targach, także no będę miał czas, żeby nadrabiać czytanie, żeby sobie trochę poczytać tego, co wpadło mi z pierwszego półrocza. A pomysły na jakieś inne filmy, żeby też nie było tak monotonnie, coś pomyślę. Będę się musiał zasugerować, będę miał trochę czasu, także coś mi do głowy pewnie wpadnie. Tym samym bardzo Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Kliknijcie łapkę, zostawcie komentarz, kliknijcie subskrybuj, będzie mi bardzo miło. A jednocześnie jak widzę, że Was przybywa, no to mi się też bardziej chce tworzyć, nagrywać. No i co, tyle. Mam nadzieję, że coś dla siebie znajdziecie w tym filmie. A tym samym miłego dnia, udanego tygodnia i do zobaczenia.